Witamy polskich czytelników w uniwersum Marvela. The Spider-Man, Człowiek Pająk, pierwszy raz w Polsce, T M Semic, a w zasadzie Semic, T M System, kodem System Gruppen, numer jeden dziewięćdziesiąt, e, cena dziewięćdziesiąt pięć groszy na dzisiejszy. Zobaczcie, jak ta inflacja idzie. Ach, e, tak jak wszystko. E, słuchajcie, dzisiaj będzie pierwszy numer Spidermana w Polsce, e, i chyba nie jest to pierwszy wydany przez T M Semic Comics, bo o ile dobrze pamiętam z mroków dziejów i z listów pisanych do redakcji, to chyba pierwszym komiksem wydanym przez wydawnictwo T M Semic, cześć jego pamięci, był The Punisher numer jeden dziewięćdziesiąt. No jak było, tak było, może ktoś mnie poprawi, albo może ktoś dokładnie wie. Natomiast nie zmienia to faktu, że ten legendarny Bad Boy również zasłużył na y, bardzo ważne miejsce w historii polskiego komiksu, zwłaszcza tego komiksu superbohaterskiego. No to słuchajcie, przeszczelmy się przez niego. Nie, żebym miał na temat y, tego dziełka dużo do powiedzenia. <laughs> Surprise! Ale dlaczego nie? Jak ktoś kupował to wtedy w kiosku zwiedziony okładką, no to będzie miał fajny, fajną zajawkę na wspomnienia, mam nadzieję. Tymczasem borem lasem, zanim do tego Bad Boya przejdziemy, to jeszcze tylko szybka, kolejna zajawka na temat, co ja w tej chwili czytam i co jest u mnie na tapecie. O M A C, One Man Army Corps, Jack Kirby. Słuchajcie, mam fazę na Jacka Kirby'ego. Nakupiłem jak głupi różnych jego trade paperbacków, omnibusów. Co to jest za rzecz? Jezus Maria, będziemy sobie musieli to zrobić jak najszybciej na nawijkach. Ja Omaka, postać z tym Irokezem znam głównie z miniserii, czteroczęściowej, wspaniałej, czarno-białej miniserii rysowanej przez Johna Byrne'a, którego też musimy sobie zrobić na tych nawijkach. No ale oryginalna seria trwała siedem czy dziewięć numerów, nie pamiętam już dokładnie, w każdym razie krócej niż rok trwająca seria Jacka Kirby'ego. Robił tutaj wszystko oprócz nakładania tuszu w zasadzie. No i trwało to prawie rok, potem to skancelowano, niemniej jednak postać Omaka, jakże fascynujący świat wyłazi tutaj z głowy nieśmiertelnego króla komiksu. No zobaczcie na to. Kto by to mógł wymyślić? Ja na pewno nie. <laughs> Więc mam the time of my life czytając tego Omaka. Nieźle się przez to płynie. Tu widać troszeczkę takie różnice w podejściu Kirby'ego versus to, co Stan Lee dokładał do tych scenariuszy, jak dopisywał własne teksty. Ja teraz ostatnio, jak wiecie, bardzo się interesuję tą historią współpracy, początków Marvela i tak dalej. I to jest też bardzo ważny testament tego, bo on też pozwala nam uchwycić tego, w jaki, to, w jaki sposób Jack Kirby sam podchodził do tworzenia komiksów, kiedy Stana Lee nie było. I moim zdaniem nie ma lepszego sposobu na wyrobienie sobie pewnej opinii niż czytanie tych komiksów i co właśnie z wielką przyjemnością, nie ukrywam, robię. Fajny w ogóle cykl tych paperbacków. Gdzieś tam chyba są jakieś omnibusy z tym. Akurat nie wiem, czy z, z tą serią, ale na pewno z innymi, typu Kamandi, które też wychodziły wtedy w D C. No ale to temat na inną nawijkę. Sygnalizuję tylko, tak jak kiedyś jeden <laughs> mój profesor tylko sygnalizował ciągle różne rzeczy poboczne. Jak wiadomo, najlepiej jedzie się na pobocznych rzeczach.
w jakiejkolwiek zorganizowanej wypowiedzi. Przynajmniej na tych nawijkach od tego nie stronimy, no ale jakby kogoś interesowało, to O M A C to jest właśnie to. Jack Kirby, Mike Royer, Bruce Berry też na inkingu i Jerry Serpe, a chyba kolorysta. A oddajmy mu propsy. Nie ma, panie, może będzie w tych, w kredytach. Tak, Colors by Jerry Serpe. Także słuchajcie, świetna rzecz. I tymczasem borem lasem jedziemy z naszym baranem, a raczej ze Spider-Manem. Fajną okładkę tutaj wybrano. I środek od razu powiem Wam taki, jak sobie tak myślałem, trochę się przestrzeliłem przez to, przygotowując się do tej nawijki przy kawce. To ciekawe, bo to jest Frank Miller i Klaus Janson. Klaus Janson tuszujący podobnie jak tuszował Franka Millera w Daredevilu do scenariusza Danny'ego O'Neilla. To jest Spider-Man Annual numer piętnaście. Sprawdziłem z ciekawości, wiedziałem, że to jest jakiś odd issue, taki nieregularny Amazing, ale nie pamiętałem już, który numer. Przypomniałem sobie, gdzieś tam dotarłem, że to jest piętnastka Annual, jakby ktoś chciał sobie skompletować w oryginale. No i zobaczcie, fajnie to wygląda. Zapomniałem sprawdzić, kto w oryginale nakłada tu kolory, ale też one są ciekawe. Tutaj patrzyłem na tę zieleń. Ciekawy jestem, na ile T M Semic zmieniało wtedy w ogóle całość. Fajna jakość druku, no ale przede wszystkim to ryzyko, bo to krecha Klausa Jansona z ówczesnym Frankiem Millerem to nie jest to, co byśmy sobie prima facie pewnie kojarzyli z przygodami Pająka, a jednak T M Semic czy tam ówczesny system Gruppen e, weszli w to. No i jakże fajny początek Petera Parkera. Nie pamiętam fabuły. Tu jest Danny O'Neil, więc nie jest to aż tak edgy, jak miałoby to miejsce w przypadku, gdyby zajmował się tym sam Frank Miller. Niemniej zobaczcie tutaj te cechy charakterystyczne stylu Franka Millera widać już. Umiłowanie do horyzontalnych lub też wertykalnych, ciasnych paneli rozciągniętych na całą stronę. No, jest tu trochę tekstu, pewnie gdyby zajmował się tym sam F M, to tego tekstu nie byłoby aż tak dużo. No, jest to w końcu twórca znany z tego, że zatrzymał ten cały wylew słowny, zatrzymał tę sraczkę słowną, która towarzyszyła bitwom superbohaterów od Stana Lee w zasadzie. Jest to jedna z takich jednych z wielkich osiągnięć historycznie Franka Millera, że on uznał w końcu i przyznał, że niekoniecznie Punisher ściska, ścierający się na pięści ze Spider-Manem niekoniecznie musi wygłaszać jakieś tyrady, przygważdżając Spiderowi a to lewy, a to prawy sierpowy. No, ale tutaj Danny O'Neil trochę dodaje od siebie, no taki był wtedy klimat, że jednak wszyscy się starali, żeby tego tekstu trochę było, no i tak to szło. Niemniej jednak ryzykowne, bo to jest taki bardzo szklisty inking Klausa Jansona, jak ktoś był wtedy nieprzyzwyczajony, no to prawdopodobnie taki czytelnik z lat dziewięćdziesiątych, tak sobie to wyobrażam, Wpasowałby się również w ten flavor Spidermana z lat nieco starszych albo z tych twórców nieco bardziej konserwatywnych. Zresztą, jak zaraz zobaczymy, System Gruppen nie zachował się tu całkiem z tyłka i dali nam bardzo konserwatywną historię na drugą część tego numeru, bo są jego, te części są aż trzy. Aż trzy oryginalne issues, chyba wszystkie <laughs> poskracane, chociaż nie liczyłem stron, ale na pewno w jakiś sposób tam coś pocięli, tak sobie to wyobrażam, e, składają się na ten numer. Jakże fajnie się z perspektywy czasu na to patrzy, no słuchajcie, ja tak sobie myślę, że dzisiaj, że to jest tak ponadczasowe. Z, z jednej strony się trochę dziwię i oddaję propsy, że zaryzykowano tym takim będącym trochę na krawędzi stylem Millera, ale z drugiej strony sobie teraz, jak to mówię, uświadamiam, jak bardzo ten styl jest ponadczasowy. To się będzie broniło nawet za dwadzieścia trzydzieści lat. Ten inking bardzo artystyczny, Klaus Janson to jest artysta przez wielkie A. On rozważa to, co robi, to się tylko tak wydaje, że on jedzie szybko, to jest, tu wszystko jest przemyślane, on chce, żeby to tak wyglądało. Jak się zobaczy z nim wywiad, polecam wam, jest kilka na YouTubie, no to jest ziomek bardzo wkręcony w te rzeczy, bardzo, który bardzo myśli o tym, co robi, tutaj te wszystkie wklejki, podejście do tuszu, jego cała filozofia inkowania, to ma podstawy, to nie jest człowiek z łapanki. To jest też miłośnik, wielbiciel komiksu, do dzisiaj kochający moim zdaniem swoją pracę i szkoda trochę, że dzisiejszy przemysł komiksowy już tym inkerom gdzieś tam, to, to już jest, słuchajcie, zawód dla emerytów trochę, mówiąc brutalnie, no bo dzisiejsze technologie e, albo dla pasjonatów, takich jak ja na przykład, ja się tym zajmuję, w moich komiksach sam nakładam tusz. A! I w takim razie, bo żebym znowu nie zapomniał, e, to zrobimy sobie krótką zajawkę. Surprise! Zamiast reklamy będzie, nie będzie kabaretu, nie będzie meczu, będzie chór. E, zrobimy sobie wejście e, krótkiej zajawki, krótkiego shameless plugu. Jak ktoś chce sobie pociągnąć z manierki albo zrobić krótką kawkę podczas nawijki, to teraz jest czas, nie musi nawet zatrzymywać. E, w opisie do tego filmu znajdziecie link do moich własnych komiksów. To jest moje ostatnie, najnowsze dziełko Do Diabła Janko. <laughs> Eurydyka. Rzecz opowiada o grupie śmiałków, którzy udają się na eksperymentalną misję w kosmos, żeby przetestować kosmiczny pionierski hotel pod przyjazd pierwszych gości. W pewnym momencie wszystko idzie brzuchem do góry i zawiązuje się akcja rodem z najlepszych thrillerów sci-fi. Także serdecznie zapraszam. Zamknięta w sobie całość, albumik stustronicowy, chyba nawet sto stron w całości jest, chociaż trochę tego komiksu jest mniej, bo tu jest dużo dodatków. Ja zawsze wplatam oryginalny art, et cetera, co tylko mogę, bo mnie to kręci i mam nadzieję, że Was również. Także zapraszam serdecznie, link w opisie filmu. Potem Henryk Kaydan, Kosmiczne Patałachy, dwieście stron stereo i w kolorze najnowszych przygód Henryka Kaydana, kosmicznego Henryka Kaydana tym razem.
i jego Nemezis Żarłaka. Kolejne numery Kaydana zebrane od razu w wydanie zbiorcze. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Terror from the Water, okładka analogiczna do okładki Żarłaka z one-shotu, który jest już out of print. Komiksy stopniowo stają się out of print i nie ma jakichś wielkich planów na wznowienia. Na pewno nie w najbliższym czasie, także słuchajcie, Postscriptum, album pierwszy, ten gruby z Kaydanem jest już wyprzedany i też nie wiem jeszcze, kiedy będziemy go wznawiać. Jeszcze trochę pewnie będziemy musieli odczekać, więc zapraszam serdecznie, żeby brać, póki jest. I last but not least, Kocia Planeta, album w formacie A cztery, tym razem taki europejski. Podszedłem do tego albumu w nieco inny sposób niż do innych moich komiksów. To jest rysowane na planszach formatu A dwa, każda strona. Myślę, że to widać tutaj. Jestem zadowolony graficznie z finalnego efektu. Pewien eksperyment też zrobiłem, zostawiając bardzo dużo przestrzeni niezapełnionej chmurkami. Myślę, że z perspektywy czasu jest to fajny background do stworzenia drugiego tomu z przygodami Jana Banama. Jak mnie kiedyś weźmie, to będzie kontynuacja. Mam już nawet tytuł. Tymczasem Borem Lasem polecam Wam się zapoznać. Rzecz jest naprawdę warta uwagi. Jakub Martewicz, Kocia Planeta, Jakub Martewicz to ja. Nazywam się Jakub Martewicz, jestem synem starego <laughs> Martewicza i autorem tych komiksów, które tutaj omówiłem, a także głównym nawijającym kanału pod nieobecność zastępców. Słuchajcie, jedziemy dalej. F M i Klaus Janson, co chwilę te piękne rastry wyklejane, tutaj prawie że widać gdzieniegdzie, tak, tu widać nawet, że skubany wkleił coś na czarno, widać zaklejenie, to jakby włosy trochę się wydrukowały, ale to tak naprawdę jest jakaś wklejka, także tutaj live, prawie że ten, ta jakość druku jest tak dobra w tych starych komiksach, nawet na gazetowym papierze myśmy kiedyś narzekali na to, a tymczasem Borem Lasem to naprawdę nie ma na co narzekać, weźcie sobie nowego omnibusa, to już to ziarno cyfrowe, już to skanowane plansze, to wszystko już nie wygląda tak dobrze. Także naprawdę trzeba szanować stare zeszytówki, bo to zawsze coś daje. No i tu kończy się ten fajny Frank Miller, naprawdę przebojowe, fajne. Może, grafi- może fabularnie nie było tu jakiejś rewolucji, ale tak, był The Punisher i z tego powodu mieliśmy tutaj radochę. Ja nie kupowałem tego w kiosku. Do komiksów T M Semic dotarłem już nieco później, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym Supermanem, ale potem dopiero regularnie w dziewięćdziesiątym drugim. Natomiast to także to sobie mogę tylko wyobrazić, jakim fanem było wyhaczenie tego Bad Boya w kiosku. No i potem jedzie John Romita senior. To jest jakiś starszy numer, nie wiem który. Trzeba by sprawdzić, ale to jest na bank John Romita senior, chyba z inkingiem Sala Buscemy, tak mi to wygląda trochę, ale mogę się mylić, bo tam jeszcze było kilka innych inkerów, Jim Mooney. Te twarze wskazywałyby na to i to jest też chyba jakiś ekscerpt niedokończony całego issue. Ten issue był chyba dłuższy, tak pamięcią mięśniową mi się coś wydaje. Także też, no tutaj może i dobrze, bo może i gdyby zaczęto od tego numeru takiego bardzo po bożemu, to trochę by to wprowadziło czytelników albo w konfuzję, że nie ma dalszego ciągu, albo może byłoby to jednak za mało edgy, jak na ludzi z fryzurą Vanilla Ice słuchających M C Hammera w roku dziewięćdziesiątym.
E, może rzeczywiście ten, ten tutaj będący na krawędzi Frank Miller to wcale nie był taki, słuchajcie, nieprzemyślany wybór. Chociaż podobno narzucano redakcji to, co wtedy miała do mm, swoich wydań wkładać, więc kto wie, jak było naprawdę. No i tu last but not least, mm, to jest chyba wycinek, też na pewno wycinek, to jest część historii, która była kiedyś w jakimś Spider-Manie, nie pamiętam już czy w Annualu, czy w zwykłym issue Amazing. W każdym razie tu jest, nie pamiętam kto na scenariuszu, ale Terry Austin to, tak mi się wydaje, na bank jest na inkingu i chyba Ron Frenz albo ktoś taki na e, ołówku. Chociaż tutaj tego Rona Frenza tak szczerze mówiąc nie widać, więc nie wiem dokładnie, kto tu, kto tu jest. Tak bym się jeszcze zawahał, bo nie wszystko mi to na Rona Frenza wygląda. Nie wiem, skąd mi się wziął ten Ron Frenz, czy ja coś pomyliłem, jak to sprawdzałem, czy co. W każdym razie, jak było, tak było. E, tutaj jest historia bardzo smutna, historia, której zakończenia nie będę może zdradzał, no bo jak ktoś jeszcze tego nie czytał, a sobie tego Bad Boya weźmie, to jest na pewno gdzieś tam dostępne w reprintach. E, bardzo taka poruszająca, myślę, że mądry wybór, taki wtedy nawet ponadczasowy trochę redakcji T M Semic na początek historii ze Spiderem. E, no i jednocześnie takie bardzo, bardzo poruszające. E, I tyle, słuchajcie, zanim się tu rozpłaczemy wszyscy rzewnym, e, rzewnymi łzami, to... <laughs> To tyle, jeżeli chodzi o tego Bad Boya. Nie mam aż takiego emocjonalnego związku z tym Spider-Manem, więc to traktuję bardziej w kategoriach historycznej ciekawostki. Jeżeli się to czyta dzisiaj z perspektywy lat, no to człowiek już tu jest, słuchajcie, zaprawiony w boju o wiele cięższymi issues i to nie wzbudzi już takiej sensacji jak wtedy, jak się po to sięgało live w kiosku. Także zawsze mamy najbardziej gorący stosunek do tych rzeczy, które po prostu pamiętamy za dzieciaka, tak jak do pierogów, mamusi i tak dalej. Słuchajcie, to chyba tyle, nie będziemy tu nic więcej dodawać. Powiedziałem o własnych komiksach? Tak. Powiedziałem o Macu? Tak. Pamiętajcie proszę, żeby zasubskrybować kanał, polajkować, skomentować, bo to zawsze coś daje. Czytam wszystkie komentarze, za wszystkie jestem bardzo wdzięczny. Jeżeli Wam się podobają moje nawijki, to proszę o Was o pomoc w utrzymaniu, w rozpra- po, rozpropagowaniu tego kanału do, do innych. Będę wdzięczny za każdą polecajkę, za każdą reklamę. Jeżeli kanał Wam się nie podoba, to zostawcie chociaż lajka na koniec, no bo dlaczego nie? Dzięki wszystkim, trzymajcie się, miłego weekendu i do następnej nawijki.